Witam ponownie, kochani, z pięknego kanału Bydgoskiego. Korzystając z dnia wolnego, za to, że jest święto, postanowiłem dzisiaj trochę odmiennie, a mianowicie pospinningować. Doszły mnie tutaj słuchy właśnie, że yy, fajno tutaj koledzy z grupy yy, i nie tylko z grupy ładnie poławiają właśnie na spinning yy, bolenie, okonie, wzdręgi. Więc i ja dzisiaj postanowiłem, korzystając z tego dnia wolnego, yy, jakby powiedzieć, odcinek tutaj, gdzie jestem, czyli od Spacerowej aż pod sam tam dalej Pawłówek, yy, obrzucać, jeżeli się uda, yy, gumami i różnymi innymi dziwactwami. No doszły mi te słuchy, że tutaj jest strasznie rzęsa, ale widzę, że jest, jest, jest do, dosyć dobrze, jest, nie, nie trzeba, nie trzeba tak drastycznie się zachowywać jak na noteci. E, więc co, co kochani, no to, to zaczynamy. No, nazywam się Tomasz Guzek i zapraszam na weekendowe łowienie. Hejka!
Muszę wam powiedzieć, kochani, jestem już po yy, pierwszych rzutach i powiem tak, dzisiaj będzie rybne, będzie rybne, tylko niestety nie wiem, jaka wielkość będzie tej ryby, bo jak to się mówi, co rzut, to było skubanie. Takie tukt, jedno miałem nawet, e, już tu rybkę miałem przy brzegu, niestety okonek, okonek, tak, mój ulubiony, e, ale w postaci nano. Ale walczymy dalej, kochani, idziemy na następne miejsce. No dobrze, moi kochani, jedziemy w następne miejsce. Tutaj obłowiliśmy drobny okonek, tłuczę na paproszki. E, założyłem teraz Keitecha numer cztery. Tu widzicie, niestety nie było żadnego puknięcia, więc jak to się mówi, idziemy w następne miejsce, a raczej pojedziemy, bo następne miejsce jest oddalone o dobrych pięćdziesiąt sześćdziesiąt metrów. Dobrze, kochani, ale dzisiaj to pachnie, pachnie rybą. Na paproszka są skubnięcia, ale tam są wieści mi są, tam są lepsze miejsca, gdzie teraz jedziemy. No to jedziemy. No, kochani, już taki pewny odcinek poobławiałem i moje spostrzeżenia są takie, że e, okonek reaguje, okonek, okonek, no dobra, inaczej zacznijmy, że jest mnóstwo brań bardzo drobnego okonka. Nawet nie wiem, mogę się pokusić, że nawet, e, nawet mniejszego niż, niż na Balatonie. E, I też co zauważyłem, że na jasne kolory. No nic, no zabawa jest, jest przednia, no, no co, no, no, pobawić się można. Zawsze lepsze to niż człowiek w domu miałby siedzieć i bąki zbijać. A tak to przynajmniej się trochę okonków połapie. No mam nadzieję, że dzisiaj coś większego dostanę, bo to dopiero początek, ale zaczyna się upalnie robić. To niedobrze, trochę niedobrze. No ale nic, chcę naprawdę tutaj dokładnie wszystko poobławiać, tym bardziej, że pierwszy raz tutaj jestem w tym sezonie na kanale.
No i próbujemy dalej. A teraz, kochani, już jest bardzo, bardzo, bardzo późno, bo już jest prawie po ósmej. Się w końcu napiję kawki, pozwolicie. E, chciałem tam później, jak tam, tam, tam dalej, ale no niestety no muszę się napić kawy, bo zaczyna mnie powoli mulić. Mulić. Tam dalej przy okazji teraz tu będzie śluza. Coś można się spodziewać, coś większego. I przy tamtej następnej śluzie też można coś się większego spodziewać. Ale musimy tam najpierw dojechać. Najpierw chcę tutaj poobławiać. I tak, kochani, myślę, bo tutaj był jeden jest wędkarz, mówi, że w tym tygodniu był i piękne karpie się spławiały. Także myślę, że może jakąś nockę na zasiadkę. Właśnie przejechał amator łowienia. To mi jedno miejsce odejdzie. Dobra, kochani, ja wypiję kawkę i jak powiedzieć, lecę dalej. Mam nadzieję, że dzisiaj pokażę jakąś większą rybkę. No na razie takie. Moi kochani, dotarłem w końcu do, jakby to powiedzieć, do takiej bankówki. Jest tutaj śluza. No tutaj stoi ładna, ładna rybka, bo łowiłem. No dobra, okej, spróbujemy. Na razie sama, sama, sam drobny, sam na razie, sam drobny okonek. Założyłem takiego teraz oto małą rybkę. Zobaczymy, może coś, coś się może uda.
Ciekawe, jak ja zawsze kuźwa jestem na rybach, to zawsze drobica bierze, a jak inni jeżdżą, to takie ryby. Idziemy dalej. Nie chciała malutką, to weźmiemy teraz tą gumeczkę. I tak bywa.
A teraz, moi kochani, ee, czas na posiłek. No, trochę zgłodniałem, trochę zgłodniałem. No niestety, nadal, nadal drobny okonek. Z tych większych drobnych jak chwyci, to, to się wyciągnie. Jeżeli się nie chwyci, to spada. Naprawdę, naprawdę w dniu dzisiejszym i na tym kanale dzisiaj strasznie drobny okonek. No, no, no nie, no nie, no jeszcze. No i tu jesteśmy na tym drugim odcinku od śluzy numer pięć, odcinek do śluzy numer sześć. Tutaj tylko jest taki właśnie regulaminowe pięćdziesiąt metrów, jedno miejsce do obłowienia. Tutaj mi kolejny okonek się spiął, ale tam dalej niestety nie idzie łowić, bo rzęsa zarośnięte to wszystko, że jedziemy, teraz się posilimy, jedziemy do Pawłówka, tamten odcinek przejdziemy i jak będzie czas, jeszcze z, z, wrócimy na spacerową, na początek spacerowej. Jeżeli nie będzie czasu, no to niestety na dzisiejszy dzień skończymy. Jakieś tam okonki oczywiście wpadły, później wam pokażę. Ale no niestety no szału nie ma i nie takie ryby tu przyjechałem. Dobra kochani, jestem głodny, będę jadł.
No nic, moi drodzy, byliśmy w Pawłówku, nie pokazało, nie pokazywałem wam, ee, ponieważ niestety tam jest tylko przy śluzie jedno wolne miejsce, reszta to jest wszystko zarośnięte, rzęsa wodna nie idzie w ogóle łowić. Jesteśmy teraz na odcinku spacerowej, e, tak zwane dojdziemy do kładki, która prowadzi na Osową Górę i będziemy się zwijać. Już się robi upalnie, już jest dosyć późno, także nie wiem, czy to coś dzisiaj w ogóle jeszcze da. Z samego rana mnóstwo drobnicy okonków, teraz niestety mm, przestały. Tam chyba mi zostały jeszcze dwie, dwa, trzy miejsca i, i, i będziemy się powoli zwijać, kochani. Dobra, jeszcze lecimy na te dwa, trzy miejsca i zwijamy się. No, proszę, jeszcze jakiś się nieborak trafił. Takie same roczniki dzisiaj biorą. O, zobaczcie. Mówię, jeszcze jakiś się nieborak trafił. Maluch nieziemski, normalnie mikrus. No co, kochani, no dzisiaj takie biorą, no to co ja mogę zrobić? Nic większego nie chcę. Trudno. Dobra, kochani, to szliśmy już do kładki, która prowadzi na Osową Górę. Jest już ciepło, już mam dosyć. Biorą same małe okoneczki, a pożegnamy ich oto takim kejtechem.
I tym akcentem zakończyłem dzisiejsze łowienie. Eee, jakby to powiedzieć, ręka pachnie rybą, ale nie jestem zadowolony. Nie o takie ryby mi chodziło, nie o takie e, okonki. E, Przemek wie, o co chodzi. Przemas, jestem w twojej lidze. Sorry, że do twojej ligi weszłem. Ale większej, większe nie chciały brać. Także, moi drodzy, zapraszam was, zapraszam was na jezioro Piaseczno już za dwa dni. Hejka!